Cześć, dzisiaj zajmiemy się wyciągnięciem kierownicy w Mondeo M K dwa. Pierwszą czynność, jaką musimy zrobić, to odłączyć klemę od akumulatora. Klemę najlepiej minusową, tak jak ja to zrobiłem. Następnym krokiem będzie odkręcenie obudowy kolumny kierowniczej, która trzyma się na trzech śrubach. No i przystępujemy do demontażu osłony, pociągając ją w dół, dokładnie tak jak na filmie. Warto też sobie przygotować pojemnik na śrubki, żeby ich nie pogubić. Teraz musimy zdemontować gumowe osłony przełączników. Pociągamy za nie po prostu, tak jak na filmie, odginamy je do tyłu. Z każdą osłoną taką gumową postępujemy dokładnie w ten sam sposób, nie ma tutaj jakiejś reguły na ich wyciąganie. Teraz musimy zdemontować górną osłonę, która trzyma się tutaj na dwóch widocznych śrubach. W tym celu opuszczamy kierownicę w dół, żeby nam nie przeszkadzała. Bierzemy jakiś mały śrubokręt i próbujemy wykręcić nasze śruby. Nie jest to łatwe, ale powinno się udać. Jak wszystko zrobiliśmy prawidłowo, pociągamy za naszą osłonę do góry. Ona powinna nam bez żadnego problemu wyjść, tak jak właśnie na, na filmie. No teraz wypadałoby zdemontować przełącznik zespolony, który trzyma się na takiej zapadce. Naciskamy ją i pociągamy do góry. W Fordzie sprawa jest o tyle prosta, że nie zastosowano tutaj żadnej śruby. Z drugim elementem robimy dokładnie tak samo, ale co ciekawe, Ford zastosował pewne fajne rozwiązanie, to znaczy przełącznik zespolony składa się z dwóch elementów. Jeżeli jeden nam się zepsuje, to nie ma potrzeby wymieniania całego przełącznika, a jedynie jeden element. Tak, teraz należy odkręcić airbag, ale w który otwór trzeba włożyć klucz, więc nie w pierwszy, nie w trzeci, a w środkowy otwór należy włożyć klucz Torx o numerze trzydzieści.
Gdy wszystko wykonaliśmy poprawnie, należy wyciągnąć airbag z kierownicy, pamiętając o tym, żeby nie uszkodzić przewodu, który do niego dochodzi. Wypinamy przewód za pomocą śrubokręta, palców czy czegokolwiek. No i właściwie airbag można już sobie spokojnie odłożyć na bok. Co dalej? Dalej musimy odkręcić śrubę od kierownicy, wypiąć wtyczkę i wysunąć wsówkę. Tak więc wysuwamy wsówkę. U mnie to troszeczkę ciężko szło, no bo wiadomo, kierownica ma czternaście lat, więc miało prawo ciężko pójść. Następnie wypinamy sobie trzypinową wtyczkę. E, tak, teraz przyszedł czas na odkręcenie kierownicy. W tym celu używamy klucza o numerze piętnaście bądź siedemnaście, klucza nasadowego. No i tak sobie odkręcamy, odkręcamy. Następnie, gdy odkręcimy, zdejmujemy kierownicę z wieloklinu i przeciągamy przewody. I już mamy kierownicę zdjętą.